Witam was w pierwszym vlogu na tym kanale. W tym odcinku zabieram was ze sobą wprost do Los Angeles, a dzisiaj znajdujemy się pod Hollywood Sign, czyli najpopularniejszego miejsca w całej Ameryce, gdzie nagrywane są największe produkcje na świecie, w tym także ten film. Oprowadzę was po całym L A wraz z poczciwym Krzychem. Odwiedzimy domy ekipy, najpopularniejsze miejsca z G T A, pojeździmy fajnymi furkami i wiele, wiele więcej. Ale co ja wam będę więcej mówił? Zapraszam do oglądania. Halo, halo, dzień dobry. Czy mikrofon tu działa? Witam serdecznie, słoneczne Los Angeles, pod hotelem ja i poczciwy Krzychu. Nasz street. Kurde, ale fajnie wygląda w ogóle. Nie no, Ameryczka to jest vibe. Nawet na kamerze jest taki kolor inny. What the fuck, co to jest w ogóle? Patrzcie, jak to wygląda. Ma to vibe, nie? Hot Wheelsa. <laughs> Stary, what the fuck? Co to jest za naleśnik? Widzisz to? dwadzieścia cztery cale. Bejpa fura normalnie. Patrzcie to, widzowie. O, jaki słodziak jeszcze tutaj taki. Ja kiedyś miałem Sharka, a ktoś ma furę z Bejpa. <laughs> Tutaj jakiś G T R, tak?
Ogólnie wczoraj była trochę maska otwarta, więc zobaczyłem, co jest tam pod spodem. Tam jest po prostu big block, yy, czyli taki silnik z amerykańskich samochodów. Ale z tyłu jest ciekawsza rzecz, bo to są silniki odrzutowe, normalnie dwa silniki odrzutowe, nie?
Tam, możecie zauważyć daleko już, e, jest e, właśnie siedziba Mattela, czyli firmy, która produkuje Hot Wheelsy. Krzychu miał okazję być wczoraj.
Tu sprzedam taką informację backstage'ową, że produkcja i wprowadzenie na rynek takiego jednego samochodzika to jest od dwunastu do osiemnastu miesięcy. I w ogóle to rozpoczęło się od tego, że ziomek po prostu miał jakiegoś resoraka, puścił sobie go po biurku i powiedział Hot Wheels. <laughs>
Zaraz jedziemy po furę. Będziemy jechać Teslą, Uberem. Krzychu jak usłyszał, że ja bym chciał wynająć Teslę, chociaż na jeden dzień albo dwa dni, to była jego mina. <laughs>
Serio? Jakie są emocje jeżdżenia w Tesli, stary? Jedziesz, gaz i hamulec, nic więcej się w tym samochodzie nie dzieje. Ale musimy zrobić ładne zdjęcie samochodu, bo żeby nie było później akcji, że, że wiesz, że coś jest teraz uszkodzone i on powie, że my to uszkodziliśmy, więc trzeba zrobić dokładne zdjęcie całego auta.
Kary żadnej. Tak. Ogramy mu w cztery K sześćdziesiąt F P S ów.
cztery K, <laughs> tak, ogramy mu dokładnie, przebitki porobi.
Powiemy, później będzie płakał, to kurwa, zobacz tutaj na YouTube, taki materiał masz.
No i, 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 te, i takie przebitki, nie?
Nikt ci tak tego samochodu nie nagrał jak my.
Takie muzyka, chłopie, jakaś dobra.
No jest, super samochód nasz.
Hello, hi, hi. Had a hard time.
We are driving.
In a Tesla. I am cooking like
Magda Gessler. dziesięć minut i będziemy już mieli zajebistą furę.
Yy, brakło baterii. Zostało sześć procent. I musimy zamówić kolejnego Ubera, bo nie dojedziemy. Mówiłem ci, mówiłem ci, stary, mówiłem ci.
No, wygrałeś, wygrałeś tą wojnę elektryczną.
Z buta mamy tam trzydzieści dziewięć minut.
Nie, no to gdzie?
Zapłaciłem sto dwa, sto trzydzieści złotych za to, żeby osiem minut dojechać po auto, nie?
No ale w końcu dotarliśmy na miejsce. Jest nasza fura! Ciekawy jestem, jak głośna jest. No i pewnie spodziewacie się tutaj niesamowitych przebitek auta, w ogóle wybuchów i wszystkiego, ale no... Nie nagrałem ich. Ale tutaj możecie zauważyć, że Krzychu robi zdjęcie auta, żebyśmy później nie mieli lipy przy oddawaniu. Dobra, odpalaj to, Krzychu.
A więc naszym autem jest Corvetta C osiem, a co najlepsze, jest w kabriolecie.
Oh yes! Zajebiste burrito z awokado na przykład, jest to mega popularne i bardzo dobre.
Pewnie masz na myśli Chipotle.
Chipotle!
O, tak.
Tak! Chipotle, dziękuję.
No i wyruszyliśmy na moje pierwsze Chipotle w życiu. Witam, witam. Pierwszy raz Chipotle. Nigdy tego nie jadłem. Jest to spoko. Fajne mięso. W tym momencie jesteśmy na Rodeo Drive. Zajebiście, jest sobotka. Jest pełno ludzi i robimy tu zamieszanie swoją korwetą. <laughs>
Ferrarki, Lambo, dwa Rollsy, G-klasa. Ogólnie droga ulica jest.
Ale w ogóle jaki kadr, człowieku. Włosy zawiało. Chciałem powiedzieć, że to widziałem w G T A.
Tak, bo tak, ja tu skakałem.
Ro- ja zawsze rowerem tu skakałem. Co?
<laughs> Dupeczki.
Co powiedziałeś?
<laughs>
Sklep Supreme. Czego drzesz japę tam? Zrobiłem zakupy w postaci osiemnaście dolarów za coina. O, to jest taka maszyna do tego. E, do grania.
A, dobra. To jest
Dziękujemy za obejrzenie naszych zakupów Supreme. Dzień dobry, dzień numer dwa. Santa Monica Pier, czy jakoś tak się to czyta. W każdym bądź razie Molo z G T A. Jedziemy. Nara. Santa Monica. Normalnie, słuchajcie, są gierki, można wygrywać różne rzeczy i musisz rzucić idealnie na butelkę, wycelować. I to jest łatwe w ogóle. Cały ten kubek mam. Yeah, that's possible. I did it one time. Not maybe today.
Kup się.
<laughs> Czekaj, może z tej strony.
No dawaj. Lucky shot.
To jest ten ostatni, złamany.
Lucky shot.
Niestety, Krzychu też spróbował swoich sił i się nie udało. No a ja, no też spróbowałem i się nie udało. <laughs> Ja nie wiem, dzisiaj nie potrafię w ogóle mówić. Pięknie to wygląda. Dotarliśmy na sam koniec Santa Monica Pier.
Jeszcze tam, gdzie jedzą y, teraz w restauracji jedzenie, to ja tam...
Gdzie wy to wystawiacie?
Na YouTube'a, dzień dobry, dzień dobry.
O, na YouTubie, dzień dobry, dzień dobry.
Musi pan zaobserwować to, ten. Może pan pozdrowić i, i, i pan się zobaczy. Polak na Polaka trafił. Krzychu, tu jest pan wędkarz, zapytamy go. Trzeba na Santa Monice, nie? Podłowić rybkę. Hey, excuse me, can I just one time uh, try to catch the fish? Can I?
Ten będzie łowił ryby.
Rybka będzie łowiona. Suma, jakiegoś karpia złowimy. Thank you, man.
Alright, man.
Rybka niestety nie złowiona. Czasami trzeba na rybkę pójść.
Marceli robi zdjęcia. I nie ma już baterii, więc elo.
Cyk, proszę państwa, dojechaliśmy tu, gdzie mówiłem na początku dnia, czyli na tą ulicę, gdzie są piękne palmy. Pięknie sobie wyglądają. No te są takie małe, jak to Krzychu powiedział, p***eczki takie, nie? Stanęliśmy tu furą, żeby właśnie złapać ten idealny kadr. Zobacz, jak to wygląda, nie? Żeby po prostu było na tego Instagrama dla was, tak?
Chłopaki tutaj krzyknęli coś do mnie, że yo bro i pokazali tak, a ja <laughs> gang sign.
Gang sign.
Ale ogólnie jedziemy teraz do sklepów, gdzie będziemy sobie mogli kupić coś, żeby te dolary jednak z portfela nie wypadały, tak? Foteczki zrobione, teraz dolar wydany, później idziemy kulturalnie, żeby było do muzeum samochodów. <laughs> No a wieczorem się n***limy, n***mamy i n***mamy. <laughs> Yeah! Ogólnie to jest sklep, gdzie oni mają kanał na YouTubie i normalnie zapraszają tu gwiazdy i tak dalej, robią private shopping.
No. No.
Jak byłem młody i się jarałem tak butami, to naprawdę to oglądałem. From Poland. W sumie no głównie ze Stanów się wywodzą jakieś buty i tak dalej, nie? No Supreme, Nowy Jork. Damn, patrz jaki motor. Wjeżdżamy tu. Ja bym chciał bardzo Bearbricka, tylko no do walizy by mi się nie zmieścił. Supreme Louis V, crazy. Cyk, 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 wjechała koszuleczka Golf. Duży wybór, ale w sumie niektóre rzeczy były mocno słabe jakościowo. Jedziemy teraz do In-N-Outa. Dzień doberek, dzień doberek. Byliśmy na In-N-Oucie, zjedliśmy sobie i teraz Petersen Muzeum. Muzeum samochodów, nie wiadomo jakich, bo nie sprawdzaliśmy. Nawet nie wiem, jak się nazywają te niektóre samochody. Dobrze, że jest napisane, ale serio jest kozak. To wygląda, jakby miało latać, a nie jakby miało jeździć po drodze. Jesteśmy na piętrze minus jeden, tu gdzie nie można wejść, bo my mamy takie opaski i to nie jest po prostu dostępne dla wszystkich. I zobaczcie, co tu jest, to jest bolid Formuły jeden. I tutaj widać na przykład Teslę, która została ostrzelona. Tesla Model Y, która była na crash teście. Jesteśmy teraz z ekipą Hot Wheelsa właśnie w tym muzeum i okazuje się, że jest z nami Brian, czyli główny designer Hot Wheelsa. No gość zaprojektował ten samochód, nie? To jest Cadillac, jakiś Sevilla by Gucci. O, a tutaj jest Brian. You are talking about it like that will be your car. So did, did you drive it?
I'm not sure I'd want to own it, but it'd be fun to drive.
<laughs> Yeah, yeah. First date with a girl, that, that type of car would be fun. Normalnie postawili prawdziwego Batmobila, który był używany w filmie. Patrz, jakiś soft serve ice cream. To jest fajne. I tutaj powinien zostać wklejony Rafonix.
Szybciej z tą lodziarnią jebaną, ty szmulu jebany!
Nie gadaj. Dobra, teraz znaleźliśmy naprawdę grubą rzecz. Lightning McQueen. Tak jest! I jeszcze raz. Tańczmy z cyganami, z cyganami. Tararararara. Już nam odjebało od tego słońca dzisiaj w tym kabriolecie.
Ale mam zakwasy po siłowni.
O, pokaż Krzychu swoje kurwa tutaj.
Tutaj mam moje zakwasy po siłowni.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Tu, tu, tu.
Dobra. A gdzie Instagram, żeby wiesz, wiadomo, okej.
Tutaj, tutaj, tutaj się pojawia Instagram. <laughs> A, zakropuj sobie, znaczy tego.
<laughs> Tak, dla montażysty w***ane.
Trakuj sobie teraz. <laughs>
Nie, to, to chyba będę montował ja. A teraz jak ktoś będzie inny to montował, to będzie wstawka do okej, okay.
Patrzcie w ogóle, co kupiłem.
Rzeczy.
Arizona taka i tutaj Sim Watermelon Juice Drink.
Simply Lemon.
Taka żelka.
Woda.
Mm. Bierzemy te rzeczy i spierdolamy. Dzień dobry, witam. Korweta, Poczciwy Krzychu, Los Angeles.
Halucynacja, hemoglobina, dwutlenek węgla, taka sytuacja.
Jedziemy dzisiaj zwiedzać chaty ekipy.
Teraz jedziemy na ulicę, która nazywa się Multiview Drive. Tam nad Hollywood.
I tyle o niej wiemy, dziękujemy bardzo.
<laughs>
<laughs> Kurde, widzowie, w ogóle ja nie wiem, czy ja wam pokazywałem furę. W sensie, czy ogrywałem ją. Chyba nie, a zajechaliśmy teraz na stację i mamy fajny <laughs> widok akurat na tą furę, więc sobie coś tutaj wam pokażę, jak ta korwetka wygląda. Wjeżdżamy tutaj. No co, ja chyba wjadę w klasyka. Double, double. Kolka, diet, żeby było chociaż troszkę zdrowo, oboje na razie to samo. Co te dzieci się tak drą? Wyszliśmy sobie na zewnątrz, bo w środku jakieś dziecko strasznie się darło. <laughs> Nie w***ało po prostu. Ja mówię, nie no zaraz o ch**, więc będzie trzeba tutaj. I fajniejszy vibe jest. Zaraz przyjdzie jedzonko i wam pokażę, co zamówiłem. Przyszło, znaczy w sumie przyszło, no przyniosłem. Double, double, fryteczka, ketchupik jest za darmo. E, oczywiście kolka, taste check. Bardzo dobre, jak zawsze, od czterech dni. A więc podjechaliśmy pod pierwszy dom ekipy.
Czajcie to? To jest ta chata.
Dojechaliśmy, pierwsza chata ekipy.
Tak.
<laughs> Nie no, fajna.
<laughs> Mnóstwo wspomnień. I ten skok do basenu z balkonu. <laughs>
Z tego wysokiego tam?
Nie. No chyba z tego drugiego skakał Heniu. I był tyle od tego, żeby wpierdzielić się w krawędź tego basenu i rozwalić sobie głowę, nie? <laughs> Takie rzeczy robiliśmy wtedy, że masakra. Stary, jest taki nostalgia, taka, troszeczkę mi się smutno zrobiło, stary, nawet bym tak szczerze powiedział.
<laughs> No, ale patrz, ile znaków tam jest, że nie można skakać.
Kurczę, no.
Nie wiem, czy to po was?
<laughs> Możliwe.
Zobacz.
Dobra, lecimy do kolejnej chaty.
Jest tutaj jakieś grube ryby mieszkają chyba.
No tak.
Właśnie podjeżdżamy pod drugą chatę ekipy. Krzychu mówi, że byli w niej tylko tydzień i że nie widać jej tak jakby z zewnątrz, że jest to coś zajebistego. No i ten dom ekipy dosłownie był niemożliwy do uchwycenia kamerą, dlatego przejdźmy od razu do kolejnego etapu. Że kochani moi, właśnie jesteśmy na Melrose, czyli na ulicy, gdzie są fajne sklepy po prostu. Dzień numer dwa shoppingu, zobaczymy, może dzisiaj się uda coś kupić, bo wczoraj tylko tą koszulkę zdobyłem. Tutaj się wkłada kartę, ustawiacie OK, no i parkujecie taką furę. Proszę państwa, znajdujemy się właśnie na Rodeo Drive. Za mną budynek, który możecie kojarzyć z G T A. To właśnie tutaj była misja, napad na <laughs> jubilera. Czy tutaj jakiś goryl se stoi?
O, <laughs> jeszcze się straszyłem. Krzychu zaraz będzie nagrywał rolkę z carspottingu tu na ulicy, bo naprawdę jeżdżą grube fury. Ja idę sobie poglądać coś do sklepów. Muszę wejść do Diora na pewno. Jedną rzecz chcę tutaj kupić. <laughs> Bardzo ładny ten sklep w sumie i w środku, i tu na zewnątrz. I tyle w sumie, co można o nim <laughs> powiedzieć, bo tam w środku to no spoko, spoko, ale no nie wiem, kompletnie nie mój styl. No grube tu fury jeżdżą, nie ma co gadać. Proszę państwa, jedziemy pod trzeci dom ekipy. Krzychu mówi, że tutaj raczej nie było za dużo nagrywane, ale że byli, więc sobie podjedzie. Bo mogę sobie zobaczyć przynajmniej te bogactwa, w których oni mieszkali, te <laughs> bogate dzielnice. Ta właśnie ekipa, nie? To oni tak drogo tutaj właśnie sobie mieszkali. Zobaczcie, jak to wygląda. O, nawet nie widzicie. Dobra. Za bardzo świeci słońce. To jest blask tego bogactwa.
To są wszędzie takie chaty, bo to jest też jedna z bogatszych dzielnic, tak jak Beverly Hills, to tutaj właśnie ten Bel Air, to też jest właśnie taka mega mocna. No niewidoczna, nie? Znaczy tutaj sobie stanę w sobie i można zrobić zdjęcie, ale jest, jest fest niewidoczne.
No grubo i tak, mało widać. Wyobraź sobie, mieć coś takiego. Właśnie, bo chcieliśmy wydać dolary. For sale. Zadzwońmy. Dzień dobry, my pod domem już stoimy, my pod bramą z gotówką. Wychodzi, stoi taki jeden, tu ja i taka fura, nie? I, i tutaj w tym siana.
O. No tu by się nie zmieściło.
<laughs> Byśmy czeki wypisali po prostu. Ostatni dom ekipy, a tak naprawdę jak Krzychu od teraz podjechał i nagrywał, że o proszę bardzo, ostatnia chata ikoniczna, nawet brama się otworzyła, bo to wiecie, już nas czytało, po prostu się otworzyła. Tutaj nawet macie, podejdę, ja pokażę, ja pokażę. Widzicie, tutaj nawet zaparkowałem swój samochód. C L A trzy pięć. No i co, Krzychu, jak tam wspomnienia?
Jeszcze.
Tucho sixteen Challenge, Freeza.
Jezu, ile tu rzeczy. Skoki do basenu. Jojo, który grilluje i krewetki tam przyrządza normalnie na grillu, nie?
No i co, kochani, teraz po wszystkich chatach, jak już mamy zwiedzone, nagrane, udokumentowane, jedziemy prosto na Malibu. Mamy tam pół godziny, idealnie będziemy na zachodzik słońca, czyli tak, jak jest najlepiej pojechać na Malibu. A weź powiedz jakieś takie coś, wiesz, co widzowie nie wiedzą.
Takiego insidera.
Tak. Żeby było, odwiedziliśmy wszystkie chaty ekipy, gwiazdka. Krzychu zdradził tajemnicę Freeza, gwiazdka.
Większość tych, z tych rzeczy, które się działy, to po prostu były na filmach. Były panie do towarzystwa u nas, ale to było na filmie.
Dobra, karta się skończyła, vlog zajebiście idzie w takim razie. Ponad dwie godziny materiału, essa. Proszę państwa, Malibu. O, teraz się zacznie, patrzcie, teraz będzie pomarańczowo. Tutaj, wszędzie. O, teraz jak wam... Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. A tutaj, proszę państwa, klasyczna budka ratownika. Włazimy tu.
Papierosy kiedyś tutaj paliliśmy.
Bo my uciekamy teraz już z Malibu, lecimy sobie zjeść do Malibu Seafood. Piękne zakończenie dnia. Dzień doberek, dzień doberek.
Poczciwy Krzychu już vloguje tutaj.
Tak.
Ja tak samo idziemy dzisiaj. A czekaj, jak to się nazywa? Griffith? Griffith Observatory. No co, nie będę was zanudzał, idziemy. piętnaście minut z buta pod górę. Tam spaść raczej nikt by nie chciał. Jesteśmy już pod Griffith Observatory. Tutaj za mną się znajduje. I wyczaiłem właśnie teraz takie o, takie o coś. Normalnie przez to widać, ale strasznie lipnie to działa. Widać, że to darmowe.
Rzucisz żetona, to się poprawi jakość.
Proszę Państwa, jak już widzicie, za mną znajduje się ten posąg, to też możecie się domyślić, że znajdujemy się pod Griffith Observatory.
Ładnie.
Znaleźliśmy trochę lepszego spota do zdjęcia. Można usiąść sobie na murku, można przypozować. Jak się okazuje, na Griffith Observatory jest jeszcze tutaj jakaś restauracja chyba. Idziemy kupić sobie jakieś picie, bo jest turbo gorąco. Ja pierdziu. Tutaj muffinki, croissanty, bajgle. Wezmę sobie Coke Diet, ona jest spoko. Ona jest trochę mniej gazowana, właśnie w Stanach się ją spotyka. No i dobra, zimna kolka, to jest to. Idziemy do fury, trochę damy tej korwecie. Jedziemy teraz na Hollywood Sign. Mam w planach e, podejść pod taki zielony domek i tam będzie fajnie widać i będzie można zrobić sobie zajebistą fotę, którą oczywiście znajdziecie na Instagramie. Og Marceli, zapraszam serdecznie. Poczciwy Krzychu też ma Instagrama. Ale fajnie! Kuska i yo, ale go! Ten zielony domek, o którym mówiłem, jesteśmy tu, a dokładnie tutaj mamy zajebisty widok Hollywood Sign. Kozak, patrzcie, jak zajebiście. W ogóle wejście tam na, na ten znak, to już pały po ciebie przyjeżdżają.
Tak?
Policja normalnie przyjeżdża i jest lipa.
No w sumie pewnie mają kamery.
Myślę, że ten kadr fajnie wygląda.
Taka ławeczka teraz tutaj.
Ławeczka, piwko. Hmm?
Kurde, takie zimne jeszcze z dystrybutora.
O Jezu, o Jezu, dobra, weź Krzychu się rozmarzył człowiek by te... <laughs> Uciekamy z tego miejsca, Hollywood Sign, żegnamy się, papa.
What's up, bro? How you doing?
<laughs>
What's your life? How's it going? <laughs> Super gość.
A patrz tam, patrz, idzie do ciebie.
O, siemanko.
Thank you, man. Taki ogromny kubek za dziesięć dolców. Całkiem sporo, <laughs> bo to cztery dychy. Ale patrz, robić tak, zimniutkie.
YouTube, YouTube.
<laughs> Really good. W tym momencie za mną znajduje się Walk of Fame, czyli wylane gwiazdy z nazwiskami znanych aktorów, wszystkich raperów. Jakiś chciałbym zobaczyć, czyją gwiazdę ujrzę pierwszą. Robert Shaw. Nie wiem, kto to jest, zgaduję, że muzyka, tak, tutaj jest, to była płyta, więc ja wiem, że tutaj będzie gdzieś gwiazda Michaela Jacksona. Yes! Michael Jackson! Proszę bardzo, gwiazda Michaela Jacksona. Śpiewał no, trochę sobie śpiewał. Dick Clark, Krzysiu mówi chujowe imię, dosłownie no. Tak sobie chodzimy i mówię, kurde, może jakiś tutaj souvenir. Oscar do kupienia. No jakiś magnesik trzeba kupić dla mamy, dla taty, do siebie na chatę, dla mojej ukochanej Wikusi.
Where you guys from? Poland.
From Poland.
You guys know that Yachty song? I took the walk
Yeah, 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 yeah.
Yeah.
to Poland. Yeah, man.
Yes, sir, yes, sir, yes, sir.
I hope to come visit someday, man.
Oni są tacy, że oni chcą po prostu być, wiesz, w tym vlogu, nie?
Tak.
To strzela powietrzem. <laughs> O, yes sir. Arnold Schwarzenegger, proszę państwa. Jest tutaj Batman, Marilyn Monroe, proszę państwa. Zajebiście. Widzowie, uciekamy w tym momencie do auta. Myślę, że już nie będę tutaj raczej nagrywał, czy kogoś znam, czy nie. Jesteśmy już tak wywaleni po dzisiejszym dniu. Dzień ostatni, dzień wylotu, koniec naszej przygody w Los Angeles. Niestety, już dzisiaj opuszczamy Stany Zjednoczone. O siedemnastej mamy samolot, o piętnastej, czternastej trzydzieści musimy być na lotnisku. Zaraz oddajemy naszą furę. Pojedziemy jeszcze sobie na Targetu, do jakiegoś souvenir shopu, żeby pokupować jakieś fajne pamiąteczki. Dziękuję wam za oglądanie. Wpadajcie na nasze Instagramki, czekajcie na następne vlogi, komentujcie i elo.